Elo wszystkim, z tej strony Chompski. Dzisiaj pogadamy w dosyć nietypowej scenerii, bo jestem na dworze. Mam na sobie maseczkę niczym Sub-Zero po roku w Ameryce. I tak, bardzo nietypowa sytuacja się dzieje, ponieważ nastąpił pewien konflikt między moimi znajomkami z YouTube'a. Chodzi tutaj o niejakiego Michała K., pseudonim Pomidorowy, oraz Mateusza S., pseudonim Zakolnikow. Sprawa jest taka, że Pomidorowy zarzuca Zakolastemu posiadanie multikont. Niestety to jest prawda. No i przede wszystkim to, że jebaniec subskrybuje ze wszystkich swoich multikont. Coś w tym jest, niestety. No i oczywiście gubienia się w zeznaniach pana Zakolastego. Tutaj niestety nie będę go bronił, bo skurwysyn sam się wjebał na własną minę. Co mogę powiedzieć jeszcze w tym temacie? No niestety będę musiał go wyjaśnić, ponieważ no niestety każdy wie, że pan Zakolnikow jest osobą niepoczytalną. Żeby bronić się przed agresorami, utworzył swoje alter ego. Jest to Karol Słodziogień i wszystkie porażki swojego życia zrzuca na biednego Karola, który pomijając fakt, że jebie elektrociepłownią na kilometr, jest jednym wielkim idiotą i bucem i tak jak oprawcy Zakolaka dokuczają samemu Zakolakowi, tak? Oczywiście, no, Karol Słodzi Ogień dokucza Zakolastemu. Co oznacza, że nie dość, że kolega Zakolnikow, no, nie pomijając ciężkich słów, jest chory psychicznie, to jeszcze jego własna choroba, zamiast mu pomagać, jeszcze mu szkodzi. I gdzie to kurwa przewaga, nie? Z drugiej strony zaś, panie Pomidorowy, nie wstyd ci kurwa, dzbanie jeden. Nie widzisz, że kolega niepełnosprawny, to jeszcze po nim ciśniesz jak po burej suce? Jakbyś się czuł, kolego, co wygląda jak chiński bootleg Boxdela, Jakby ktoś ciebie dokuczał, bo nie wiem, kurwa, masz niedojebanie umysłowe i na wszystkim, na każdym poziomie, poza fizycznym, jesteś jebanym furasem. Oczywiście tutaj nie obrażajmy ludzi, co są furii. Ja jestem osobą tolerancyjną. Każdy ma prawo mieć własne poglądy. Oczywiście, że tak, niezależnie jakie one by nie były. Nawet te złe. Ale żarty żartami. Macie przestać zachowywać się jak banda przedszkolaków, kurwa. Przeprosić się, poklepać po dupci i powiedzieć: dobra stary, oboje się wkurwiliśmy na siebie. No, z większych, może z mniejszych powodów, ale ten konflikt po prostu nie ma sensu. Według mnie Zakol tym, że odpierdala multikonta, podszywa się pod Lili Rochefort, która swoją drogą jest niepełnoletnia, przypominam, kolego, to jeszcze wykorzystuje te multikonta w złych celach. A kolega pomidorowy zaś może mieć zarzucone to, że po prostu dokucza osobom niepełnosprawnym. No niestety, prawda jest taka, że prawda tutaj leży po środku. Co ja mogę wam jeszcze powiedzieć? Przede wszystkim to, że taki cwany, ten kolega pomidorowy, ale jak przychodzi to do czego, nie? To on udaje, że kurwa wszystko w porządku. Specjalnie robi dymy, a później tak, żeby Mati się nie obrażał, to go klepie po pleckach i mówi: wiesz Mati, to wszystko dla żartów. To wszystko dla żartów. I on to łyka. I on to łyka jak jebany pelikan. Bo jest osobą niepoczytalną i łatwo go zmanipulować. Niestety. Co ja wam mogę jeszcze powiedzieć, moi mili? Przykro mi, że doszło do takiej sytuacji, że ja muszę marnować swój i tak już ograniczony czas na głupie potyczki na poziomie po prostu dzieci z przedszkola albo z podstawówki. Naprawdę, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to ani trochę. Ja takie sytuacje, takie konflikty hejtuję. Mikrofon mi wypadł.
Razem ze słuchawką. No, chodzi o to, że oni się zaczęli jebać po dupach praktycznie bez powodu. No dobra, może mieli jakiś powód, ale to był powód błahy. Według mnie to powinno się zakończyć tak, żeby się oboje przyznali do swojej własnej winy i tyle w temacie. Bo żaden z nich nie jest tak perfekcyjny jak ja oczywiście. Nie no, żartuję. Jeśli ja byłbym osobą perfekcyjną, to kurwa każdy by był perfekcyjny. Nawet kolega Rafał P. Ewentualnie drugi kolega Paweł, tylko że K tym razem. No, ale ja się z wami żegnam. Z tej strony był Chompski. Mam nadzieję, że koledzy Pomidorowy.pl oraz Zakolnikov się odniosą do mojej wypowiedzi, przyznają się do błędów i cały konflikt zostanie zduszony w zarodku. Dziękuję, dobranoc.